Szanowni Państwo, witamy Was serdecznie na pierwszym dniu warsztatów fotograficznych pod nazwą Fotograficzna kapsuła czasu. Partnerem tego wydarzenia jest Samorząd Województwa Mazowieckiego oraz Miasto i Gmina Łosice. Natomiast organizatorem warsztatów jest Powiatowe Stowarzyszenie Animatorów Kultury w Łosicach. Spotykamy się dzisiaj pierwszy raz na tych warsztatach. Mamy nadzieję, że będzie to cykliczne wydarzenie, które pomoże promować piękne tereny Mazowsza i Podlasia, bo Łosice to jest taki tygiel kultur, tygiel geograficzny, tygiel historyczny, w którym mieszają się zarówno wydarzenia, zdarzenia z Podlasia, jak i Mazowsza. Chcielibyśmy uwiecznić ludzi, miejsca i zdarzenia.
Dziękuję, Jasiu. Ja serdecznie witam pierwszego prowadzącego na warsztatach Mariusza Foreckiego z Poznania. Dziękuję. Chodź, Mariusz, tutaj, pozwól. Kiedy dzwoniłem do Mariusza, umawiając termin warsztatów, on nie wiedział i ja, że w tym czasie, kiedy on przyjedzie jako fotoreporter i dokumentalista, że będą to Dni Łosic. Także bardzo dobrze to się złożyło. Nie planowaliśmy tego, a sam terminarz pokazał, że po prostu te warsztaty będą chyba udane.
Bardzo serdecznie witam wszystkich na warsztatach. Serdecznie dziękuję, że mogłem przyjechać do Was. O tej organizacji, jej braku to tak nie jest, ponieważ jak widzicie, niby nie ma organizacji, a wszystko jest organizowane, nie? Czyli tak po prostu jest w Łosicach. I co? I zapraszam do udziału aktywnego. Za chwilę ruszamy z warsztatami. Ja pokażę Wam, jak ja pracuję. Zobaczycie też, jakie popełniam błędy, co nieczęsto zdarza się, żeby fotograf dzielił się tym, co mu nie wychodzi, ale myślę, że wspólnymi siłami wybierzemy te fotografie, które dadzą się ułożyć w historię, którą się da oglądać. Ja jeszcze bym chciał przekazać coś dla biblioteki, książki, ponieważ fotografia, która jest wydrukowana, jest w większym nakładzie niż wystawa, która trwa przez miesiąc, zostaje. Można wracać do niej, sięgać i oglądać.
Już później po latach, czego dowodem są publikacje, które widzieliśmy, chociażby o historii Łosic, w fotografii amatorskiej, można to tak określić. Tak naprawdę mam cztery pozycje. Dwie pozycje są dla biblioteki, do biblioteki, tak żebyście Państwo mogli w dowolnym czasie, kiedy biblioteka jest otwarta, oglądać je i sobie czytać. Nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Adam, pomożesz?
Tak, pomogę, pomogę.
Potrzymaj. Tak jest. To jest jedna.
Oczywiście.
Dziękuję.
To jest moja ostatnia książka pod tytułem Kurz, której zajawkę widzieliście Państwo na ekranie. Opowieść o procesie, który w latach 1988-2022 doprowadził do wojny w Ukrainie. Druga książka, Adam, pomożesz?
Tak.
Dziękuję. Blue Box, opowieść o współczesnej Polsce, o jakby procesie wchodzenia, powrotu do Europy. Stąd Blue Box, ponieważ Blue Box to była taka, jest technika telewizyjna, w której filmuje się osobę na niebieskim tle i w rzeczywistym czasie wycina się ją i wkleja do zupełnie nowej rzeczywistości, czyli obudziliśmy się pewnego dnia, okazało się, że jesteśmy w Europie. I to jest opowieść o czasie, o procesie, o tym, co przejmowaliśmy z Europy. Proszę bardzo, do biblioteki.
Dziękuję.
Mam jeszcze dwie pozycje dla Adama.
Już pomagam.
No, to moje, przepraszam, to akurat nie, to miało być na później, przepraszam. Dwie pozycje dla Adama to są, nie za bardzo sobie poradzę chyba z tym wszystkim, Ziny, za wcześnie jeszcze,
Zaraz ja może pomogę.
Już.
ziny, które drukujemy w Poznaniu po warsztatach Mój Fyrtel, czyli moje miejsce. Są to warsztaty, gdzie ludzie zapisują się i robią fotograficzne historie o miejscach, gdzie mieszkają, gdzie żyją, ważnych dla nich. Po każdych takich warsztatach publikujemy taką publikację. Tu są dwie z roku 1921 i, przepraszam, 2021 i 2022. Publikacja 2023 dopiero się składa. Proszę bardzo, to dla Adama, dla organizatora.
Dziękuję, Mariusz. Dziękuję.
Dziękuję i
Dziękujemy.
dziękuję bardzo.
To Mariuszu, otwórz te warsztaty i
Dziękuję.
Aha, to uwaga, otwieramy warsztaty, ale jak to zrobimy?
zaczynamy. Otwieramy.
Otwieramy warsztaty.
To cóż, dzień dobry. Ja chciałem serdecznie uczestników warsztatów przywitać w Łosicach prowadzących. Mam nadzieję, że Łosice będą dobrym materiałem do uwiecznienia, że się będziecie tutaj dobrze czuli. Bardzo nam miło, że wybraliście też Łosice jako tutaj to miejsce. I cieszę się, że jako samorząd możemy współorganizować te warsztaty. Czujcie się dobrze i utrwalcie jak najpiękniej nasze wspaniałe miasto, nasze okolice, naszych mieszkańców. Gratuluję waszej pasji, dziękuję bardzo, że jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia. Tak?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Adam!
Wyszło coś z tego? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze się
Ale zrobił zdjęcie.
Bardzo dobrze, bardzo ładnie. Jeszcze raz.
Słuchajcie, nie wyszło! Uwaga, nie wyszło!